W Wojewódzkim Domu Kultury w Kielcach odbyła się konferencja prasowa promująca wydanie drugiego tomu dawnych pieśni Kielecczyzny. Pierwszy tom ukazał się 11 lat temu. Przed naszym mikrofonem autorzy drugiego tomu Jerzy Gumuła, muzyk, instruktor muzyczny, były pracownik WDK oraz Michał Stachurski, także muzyk i obecny pracownik Wojewódzkiego Domu Kultury. Dlaczego trzeba było czekać aż 11 lat na drugi tom?
No cóż, tak jak powiedziałem, nie do mnie to pytanie. Ja chciałem i materiał był przygotowany już dawno, natomiast no, może nie było klimatu, może nie było pieniędzy, żeby zrobić to wydanie od razu.
A teraz był klimat i były pieniądze?
Składaliśmy projekt 3 lata z rzędu i dopiero za trzecim razem, do 3 razy sztuka, projekt do ministerstwa przeszedł, mówiąc kolokwialnie, i udało się pozyskać pieniądze na realizację, na wydanie tej książki.
Jak długo pracowaliście nad tym drugim tomem?
W zasadzie 10 lat, panie Jurku?
No trochę mniej, bo potem już leżało to i czekało, prawda, na półce, ale swoje musiało odleżeć.
Sam proces przed wydaniem również trwał jakiś czas. Trzeba było przygotować wydawnictwo pod kątem samego wydania.
Ponad 600 pieśni jest uwiecznionych w drugim tomie. Z całego województwa, od północy, południa, także tutaj nie wybieraliśmy, tylko to, co było, zostało spisane.
Kto jest adresatem tego wydawnictwa?
Przede wszystkim zespoły wykonawcy folkloru, jest to dla nich nieoceniony materiał dydaktyczny. Mam nadzieję, że znajdą repertuar, który będą wykonywać w przyszłości. Badacze folkloru, instruktorzy. I takim jakby celem nadrzędnym wydawnictwa jest również uchronienie tego dziedzictwa kulturowego od zapomnienia.
Jak wyglądała praca nad tą książką, bo ona zawiera zapisy nutowe i teksty.
Pracę nad wydawnictwem rozpoczął pan Jurek Gumuła, który przez kilka lat zbierał te pieśni i później zaprosił mnie do współpracy nad wydawnictwem, nad opracowaniem całego wydawnictwa, więc jakby głównym bohaterem tego wydawnictwa jest pan Jurek.
Ja byłem instruktorem terenowym. Jak byłem na wyjeździe gdzieś, zawsze nagrywałem takie rzeczy. Jak były przeglądy w Busku, zawsze były one utrwalane. No i potem tylko przerzucić to na papier.
Pieśni zawierają oryginalne teksty gwarowe.
Tak jest. Wspomagała nas pani doktor Alicja Trukszyn w tym temacie. Także Miejmy nadzieję, że nie nastąpiły przekłamania. Wiadomo, że jakby przekazywanie informacji, przekazywanie danych w każdym przypadku spotyka się z syndromem głuchego telefonu. Więc chcieliśmy zawrzeć jakby możliwie jak najczystsze formy gwarowe w tym wydawnictwie i no tak mamy nadzieję jest.
Obydwa tomy zawierają ponad 1000 pieśni.
Pierwszy tom 450 i drugi tom zawiera 628 dokładnie, więc to jest ponad 1000, prawie 1100 utworów.
Można powiedzieć, że to jest cała baza dawnych pieśni ludowych województwa kieleckiego.
Na pewno nie. To jest nieobliczalne. No. Gdybyśmy mieli to szczęście i mogli rzeczywiście nagrać, usłyszeć, a ludzie umierają, zespoły się zmieniają.
Te utwory się pojawiają. Wspominałem na konferencji, że już po wydrukowaniu, kiedy miałem tą książkę w ręku, to pojawiło się kolejne 10 utworów, które znalazły się w archiwum zakładowym Wojewódzkiego Domu Kultury.
Wobec tego, jak można zdobyć taki egzemplarz?
Zgłosić się do Wojewódzkiego Domu Kultury.